Co tu, dziadu, robisz na łące? Łąka. Widzicie, łąka, piękna łąka. Tam muszę jeszcze trzcinę zrobić. To wszystko w rogach. Tam jest mokro, tam chcę to zrobić. Takie jeszcze. Tu koło lasu chcę przejechać, bo tu takie dziadostwo rośnie. Później ma kosić nawet osą, bo go nie widać. Rotacyjną przynajmniej widać, osą nie widać. Jak się kosi, jak jest trochę wielko. I tak to ładnie będzie wyglądało. Przejdziemy do góry, taki pasek ładny pod las. Tam już przejechałem pasek, tak jak widać. Teraz jeszcze pokażę wam tutaj te gałązki troszkę obetnę jeszcze je. I będzie git. Poprzycina się troszkę do góry, żeby szło. No i co? Gdzie Rusek jest? A, stoi tam. <laughs> Tak stoi. Tak to wygląda mulczowanie takich nawłoci. To jest suche. Czemu teraz się to robi najlepiej? Bo jest suche. Bo jest suche. Po prostu, bo jest suche. I to ładnie się wszystko zrobi. Tak jak trawa się zrobi. A takim mulczerem z łopatkami, tymi młotkami, to łąka nie pójdzie. A no, pójdzie, tylko musi być dużo tak, która się lubi zabijać. To po co się męczyć, kombinować, jak można to zrobić przecież teraz, żeby tego nie było. Tu taki kawałek jeszcze sobie to dorobię i dojadę jeszcze kawałek, żeby to nie rosło mi to już. Tu tak to wygląda ładnie. Tu Ruski stoi z mulczerem. No i tak to idzie, no tu tak jeszcze chcę przejechać ten kawałeczek, jeszcze to poprzejeżdżać, żeby tego już tak no, nie było, że tak powiem. Żeby nie było tak byle jak, że można było to jakoś wjechać do tego, na tą łąkę. Te jeszcze, kurde, nie wiem co za trawa jest. Nie wiem co to za trawa jest i nawet nie umiem odpowiedzieć, kurde. Trzcina czy co to jest. Rośnie to takie cholerstwo teraz i pasuje mi to zrobić te trzy kępki. Jak nie dzisiaj zdążę, to kiedy indziej zdążę zrobić. Tu bobry, kurde, się troszkę połakomiły się na mnie. O, trzeba poprzycinać to wszystko. Tu rów idzie, to jest woda relacyjna, rów idzie. Trzeba go też trochę wyczyścić, tam ruski stoi, o, widać już ino, ino. No i tak to idzie, no tu trzeba to wszystko wyczyścić jeszcze, te gałązki to no tu rów idzie, woda z drenarki idzie do tego rowu głównego. Jest z wody trochę, no bobry tu atakują, chodzą jak cholera. No, trzeba było poobcinać te krzoczki, no bo co z tym zrobi, no już nic nie zrobi, no. Niewiele tego było takie te, ale wszystko powciągały, no to kawałki trzeba było obciąć, to no, ładnie bobry obciągły. Zresztą widać, tam u sąsiada patrzyłem dalej, to też ma masakrowane. Tu sobie taką niewielką tamę zrobiły. No tak to wygląda po mulczowaniu. Kurde, nie wziąłem sobie dzisiaj nic, żeby wam pokazać. A co tu pokazywać? Mulczuje się jak się mulczuje, no nie? I tyle. No trawa tako.
Do trawy najlepsze są żyletki do mulczera założyć, takie w kształcie Y litery. I to jest najlepsze. A jak się chce trawę taką suchą jak teraz, no w lutym mulczować, takie, no to jest sucha trawa, no to wiadomo, że najlepsze są młotki. Najlepsze. No dobre są. No, tak się tam bobry tamę zrobiły. Tu jest taka malutka, tam dalej była jeszcze większa tama. Rów zarośnięty, ale to nic. I tak to wygląda przy rowie, tak musiałem to przemulczować wszystko do trawę, bo to no nie idzie kosą, osą tego dobrze zrobić, bo i nie widać. Ostatnio, żebym to nawet urwał trochę osę i będę musiał coś chyba pomyśleć, żeby albo zakupić coś rotacyjną, jakąś tanią, <laughs> albo co, no bo osa to jest jako osa. No nie, jak jest trawa większa, to jej nie widać i słabo to jest. A rotacyjną to widać. Ja akurat to jest taka trawa wielko dość, bo tu się raz do roku kosi trawę tylko, nie więcej. No i to tak wychodzi. Tego nie będziemy, to może przejadę tutaj jeszcze raz kawałek tylko trawę. I tak wygląda po mulczowaniu. A tak jak widać na tym. Tam jeszcze ten róg muszę zmasakrować. Tu jeszcze raz trochę przejadę szybko. No i co więcej mogę powiedzieć? No, trzeba robić, no nie ma rady na to. Tę trawę też będę chciał pomasakrować trochę. Co mogę więcej powiedzieć? No co mogę więcej powiedzieć, jak to trzeba tak robić? No. Jak nie robisz, no to nie muszę. Prosta sprawa. Kurde, nie wziąłem się dzisiaj statywu ani nic. No i to tak do dupy to wygląda. Dzisiaj bardzo do dupy. Bardzo źle, o. Tu lód jest cienki już. O. Jeszcze po lodzie można chodzić. Jeszcze zamarznięta rzeka trochę jest. O. Nie mam nic, nie mam nikogo, żeby mi kto tam przytrzymał co albo co. No tak to jest, jak się nie ma nic. Dobra, ja lecę. Tam będzie coś widać, kawałek pnioka. Dobra, lecimy. Dobra.
Co, nieźle się zrobiło. Tu już nie dojadę, bo... O, ale tu się nieźle zrobiło, więc jest okej. Tak? Czy nie jest okej? Jest okej, kurde. Co tu można więcej dodać? Koło rowu ładnie się zrobiło, tu się ładnie zrobiło. Rzeczka malutko, więc nie utopiłem się na razie. Pięknie się to robi. Już jest ciemno, więc czas się zwijać. Koło rzeczki ładnie będzie, trzeba ją oczyścić jeszcze i będzie rzeczka jak ta lala. Elegancko jest. Dobra. To co? Na razie wszystkim. Trzymajcie się zdrowo, wesoło. I nie dobierajcie z głowy dużo głupot. No, robić trzeba, a jak? Nie ma to tamto. Więc robimy. Co czas pokaże, to zobaczymy. Tyle. Łąka taka ładna, więc no. Kawałek łąki będzie. Jak się zrobi, to wszystko to się przycina. To będzie kawałek łąki. Ruski dzielnie pracuje z mulczerem. Agrostara 135. Piękny mulczer. No i kurde, taki mulczer się wrócił już, że tak powiem. <laughs> Z tego powodu, że kurde, czy mi umyślę, co się dzisiaj robi, to sobie zapinam i sobie jadę. I to jest dobre. A nie, że trzeba pożyczać. Albo jeździć, prosić się kogokolwiek. Pożyczysz, nie pożyczysz. A przyjedź, albo sobie nie przyjedź. Albo mnie nie ma w domu, będę później, albo jak. A jak będziesz później, to będziesz wieczorem. A to wieczorem to już nic nie ratuje. Bo co mnie uratuje wieczorem? Jak ja wieczorem to już o ciemno się robi, tak jak widzicie. I już ty się zwijam, tylko chciałem tutaj pasek zrobić dookoła. A będzie nie zdąży przed tym jeszcze jakim deszczem, albo co to. A że jest trawa sucho, jak szon, to się tak fajnie to mulczuje wszystko.
Do gołej ziemi krętówki potrafi rozbić nawet. Troszkę dostaje w dupę Rusek, ale to nic, no to trudno. Będzie później kosić lepiej łąki w ogóle. No tego dziadostwa nie będzie, to lepiej się dojedzie i w ogóle będzie tak. No fajnie będzie, no znaczy fajnie, no lepsze takie dojazdy będą, a tak to nie ma jak dojechać. No. Tak się trochę coś zaniedbało, a nie było mulczera dawniej, nie miał nikt, a jak ktoś miał, to takie ceny krzyczał, że ho, ho, ho. No i teraz już niektórzy mają swoje, niektórzy pożyczają dalej, niektórzy nie chcą pożyczać. Wiecie, jak to jest, kurde, no. Także ja się pomału cieplam, bo się ciemno robi. Już dzień troszkę dłuższy, no ale to ciemno się szybko robi. Kawałek łąki jest, więc można co robić, także. Pod lasem zrobiłem, to jeszcze może przelecę, jak jeszcze dam radę. No i tyle. Tu jest najważniejsze zrobione, już ten róg taki zawsze, co tak się odjeżdżało, odjeżdżało, coraz dali, coraz dali. No i mulczer poszedł w ruch. Dobra, na razie wszystkim cześć.